Ale Aduś, ty poczekaj na mnie. Okej?
Tą stroną górką czy schodami?
Schodami. O, już mi się zaczyna kręcić w głowie.
No to te schody są tak stabilnie tutaj jest.
Ale jakoś tak mi się zakręciło mi się, jak tam spojrzałam w dół.
A mnie.
O, jeszcze tam się chyba wchodziło kiedyś.
O. Nie bolą cię nogi, Adrian?
Nie.
Bo ja już ledwo. Tata zastany już jest.
Którędy?
Po schodach.
Tam chcecie zajrzeć do dziury?
Chcesz tam zajrzeć?
Tak.
To chodź do dziury, zobaczymy. Jakiś znów to jakiś domek był tutaj.
Ale wysoko wyszliśmy.
No. Tu możemy chodzić.
To tutaj ktoś spał.
No.
No.
Chodź ty.
Schodki miało tam jeszcze tutaj.
Mama, stój!
Stoję.
A, chodź Adrian zobaczysz tutaj na po schodkach, tam piętro miał. Chodź zobaczysz coś.
Nie chcę.
Widzisz, on tu wchodzi po schodkach o to.
I tam...
I tu coś miał jakieś pomieszczenie następne.
Tutaj miały te pomieszczenie.
Schodek. A tu jest wejście.
Tak. Nie pójdź tam, tam. Mama! Tata wymyślił. Mama!
No.
Chodź, tata wymyślił jakiś...
Gdzie on wlazł tam?
Tam do dziury wlazł. Tata przyjdzie?
I co, po co on tam siedzi?
Idę.
I co tam było?
Całe podziemne miasto.
Chcę zobaczyć.
Chodź, daj rękę, ja będę z tobą.
Ja jestem tu.
Cały labirynt pomieszczeń.
O, tu byście chyba doszli do mnie.
Mama! Zaczekaj!
Adrian, nie biegnij, bo jak się przewrócisz, to spadniesz. Nie biegnij, idziesz normalnie. Ale fajnie tu.
Mama, zaczekaj!
Czekam, tu na ciebie siadłam i czekam.
O, jaskółki latają.
A my żeśmy weszli cały labirynt pomieszczeń tam jest po tej skale.
Tak. Cały.
No, ale Aduś, ty musisz, nie możesz biegać, musisz iść z nami. Żebyś ty się nie przewrócił i nie spadł, dobrze?
Co tu jest?
Do pomieszczenia.
Znowu pomieszczenie takie samo. Dziurowe, ale ładnie pachnie.
To ta oliwka jest.
Ja tam wchodziłem tam.
Oliwka?
Możecie tam
Patrz. O,
powoli.
Ja przecież nie muszę schylać głowy. Prawda, mama? A, no to jest.
No.
Ej, mama!
Też tu schody, patrzcie, były do góry.
To tutaj miał duży hotel.
no, patrz. Zobacz, tam jest następne pomieszczenie.
Mama, tutaj jest wysoki hotel.
Hotel.
Wysoki hotel, no. Ale daj mi rękę, Adrian. Mariusz, trzymaj go za rękę, bo
Tam
Dobra,
ja się tu boję,
chyba.
daj rękę, daj rękę.
że on spadnie.
A tam.
Nie, tu idziemy, tędy. Naokoło, będziemy z drugiej strony wracać.
Tata, i wejdziemy do tej budki.
I patrzcie pod nogi, Adrianiu.
Dobra.
I wrócimy do tej budki, tato, tam. Tam.
Dobra.
Mama, patrz, ile tam jest wejść.
No. No, dużo.
Tak?
Tam będziemy chodzić, tylko tam jest pasek, żeby nie wchodzić, bo tam się zawala coś.
Co?
Zawala się tam.
Co się zawala?
No ten domki te się zawalają.
Co?
Domki.
Bo ta skała się może odsuwać czasami, wiesz? Ona jest twarda, ale jak ją woda podmyje, mróz ją ściśnie w zimie, a później słońce roztopi w lato, to może pęknie.
O, mostkiem idziemy. Patrzcie, jaka tam skała wielka jest.
Patrz, mostek, ale śmieszne.
Widzicie? I tam będziemy iść. A teraz mostem idziemy.
Starożytny most z 1999 roku.
Oj, Mariusz. Nie wszystko jest starożytne. Niektóre są zrobione, żeby tu...
Ale próbowali, jak Rzymianie, widzę go pod kątem zrobić.
A tu to wygląda jak głowa z słonia, o ta skała, nie?
O, zobacz, widzisz?
Tak.
Ale śmieszny. Zrobię mu zdjęcie. Wstań, Adula, będziesz miał to zdjęcie.
Chodź do mnie.
Ja chcę.
To ja zrobię sam sobie.
Nic zrób. Bo mi nie robisz zdjęć w ogóle. Czuję się opuszczona.
Jak to się... Czekaj. Jest masz ze słoniem. Idziemy dalej.
Daj rączkę, Adriuś, ty nie, sam nie schodź. Bo wiesz, tutaj, żebyś nie spadł ze schodów, bo się porozbijasz.
No, ta dolina była w sam raz na dzisiaj.
O.
Patrz, jakie tam skałki wystające.
Drzwi.
Następny. Tata?
Co?
Najpierw był tutaj, był tak, tata?
Tak, spadł.
Był tu był.
Później zaczęła woda spływać z rzeki. Jakaś rzeka powstała, ale woda, erozja, to wykruszyła te skały, wypłukała, wypłukała i takie dziwne pozostawiła formacje skalne.
Wow, to jest piękną artystką.
Piękną tą?
Artystką.
Artystką jest piętką, <laughs> tak.
Artystą była piękną, natura była piękną artystką.
No pewnie.
Tak. Człowiek by tego dłutkiem nie wystukał.
No to natura tak zrobiła, albo Pan Bóg.
Chyba natura.
Chyba że
O, wróbelek. Patrz, jaka tam dziura.
No.
starożytni kosmici.
Oj, weź. Weź.
Było w Goreniu.
Tak.
Dobra, dementuję te plotki, nie wierzę.
Mariusz. O, a tam byliśmy, zobaczcie. O, tam po drugiej stronie.
No wiem.
To druga strona lepsza.
Tamta bardziej stroma była.
I nie było w ogóle tych domków.
Patrz.
No dziura, na drzewo płotek jest. Ładnie tu.
Mhm.
O mama, pokaż te zdjęcie ci zrobię.
Stop.
Z Adriankiem w plecach.
Czekaj, bo mi się zakręciło w głowie.
Dobra, bo już ciemne zdjęcia wychodzą.
O, idziemy do domku. Do tego można wejść.
O, są jakieś napisy. Chodź, odczytamy, spróbujemy odczytać. Najpierw określimy, w jakim języku. Jak myślisz?
Chyba.
Ja widzę tutaj Grekę.
Hebrajski.
No właśnie.
Nie, to greckie na pewno.
O, co to jest? To chyba były trumny, nie?
Tak, to jest krzyż na pewno.
To jest Aduś cmentarz.
Tu byli pochowani pewnie.
No. O, w tych korytkach.
A to mógł być kościół, nie cmentarz, bo tu jest ołtarz, ale w kościele chowali.
O, a tu ołtarz, modlili się. Zobacz, tu wykute są różne ozdoby.
To nie znowu, to jest symbol krzyż, jest symbol chrześcijaństwa.
No ale ten ślaczek, mówiłam, gdzie ten krzyż, widzisz?
Tutaj się obłupał, ale pozostał wyraźny krzyż tutaj.
Aha.
Ej, chodźcie!
I tu jest krzyż, zobaczcie, tu krzyż i tu.
Tak.
Ej, chodźcie!
No. A tu ołtarz, Adrianie, wiesz?
Ołtarz.
Tu ksiądz stał koło tego.
No. Mszę odprawiał, tylko kiedyś nie odprawiali w to, nie tak, tylko w tą stronę odprawiali.
No. Tak.
Tutaj.
Widzicie, jaki kościółek?
No.
Schodek, uważaj.
Przychodziłbyś do takiego kościoła, nie jęczałbyś?
Nie.
Dobra. Stań sobie w drzwiach, spróbuję ci zdjęcie zrobić. Ciekawe, czy wyjdzie. Stój.
Czekaj, bo jeszcze oni.
A tu co?
A tutaj siedział biskup.
A, loża.
Loża biskupa.
Kto tu siedział?
A tu studnia chyba była.
Gdzie?
Nie, wodę tu mieli pewnie.
Tak. Jakby ktoś ich zaatakował, to by oni się chowali w tej studni.
W studni by się chowali, jakby ich zaatakował.
Patrz, o tam mogli się chować, zobacz jakie tu wysoko są.
O, tu jeszcze wysoko wchodzili, tam mieli piętro, widzisz? Domek się piętrowy zrobił.
Tutaj jest też coś.
Tam też mało.
Tu jakieś jedzenie chyba tam mieli.
No, chyba też chowali ludzi.
A może tam jedzenie trzymali w spiżarkach?
Nie wiem, może.
Ale tutaj jest coś też. Bo nie jest studzienka.
Nie.
Chodź.
Ja nie muszę się schylać.
No, ty jesteś malutki. Ale te, gdzie już są zapieczętowane, to już nie przechodzi. Nie wchodzimy do tych domków.
No to tam nie, bo tam coś się może na głowę zwalić.
No. Bo już takie są
Ktoś to wymyślił, żeby tam nie wchodzić.
konstrukcja napięta jest.
No.
O, tu też nie wchodzimy.
Dobrze, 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 dobrze. Jestem, jak to mówił, jak ksiądz po kolędzie.
O!
Minuta i mnie nie będzie.
Gdzie możemy ich chodzić?
Tu?
Tutaj?
No nie, lepiej nie wchodzimy. Już byliśmy w kilku. Chodź, daj Aduś rączkę.
Ale mama chce tutaj pochodzić.
Chodź, do tego możemy. Zobaczymy napisy jeszcze. Napisy Slayer. To chyba <laughs> współczesne.
Mama, chodź!
No nie krzyczcie tam.
Echo jest.
No.
Nic tu nie ma, wiem. Też jakiś pewnie
Stój!
domek i półki.
No patrz, tutaj można się wejść.
No tam chyba była kuchnia. Rączkę mi daj. Tu już wysoko jesteśmy, zobacz jak wysoko. O, tam jaki kościółek też był, patrzcie, tam wysoko, jak oni tam wchodzili. To takie miasto było kiedyś, Aduś, wiesz?
I kościół.
O, tu pękło, zobaczcie, widzicie? To się zawali kiedyś.
O, i dlatego zabronili tu wchodzić.
Tak.
Podejrzewam, że to się odłupało.
No.
I odpadło, o tam widzisz?
No, już pęka.
Nie wiem, ja tu gdzieś czytałem.
I tutaj też się może zawalić, o to. O, tu się już zawaliło, zobaczcie.
Tak. Tam jest pęknięte. Ja tu gdzieś czytałem. Ja nie wiem, czy to tutaj w tym Zelwach. Że tu mieszkała jakaś rodzina i w 60.
No. Rodzina?
latach urwało się, części się zawaliło i zabronili.
Im spadło na głowę.
Ale to chyba nie tutaj, bo to w tym chyba w Y.
I co się stało, tata?
No zabiło ich, bo te skały ich przygniotły.
Patrz, Adusio, tam byliśmy dzieci państwa, widzisz? Pomachaj im. Widzisz? <laughs>
To Chińczycy nie rozumieją, co to znaczy.
O, idziemy. Ale jesteśmy wysoko, jak te całe skałki.
Fajnie tu, podoba mi się. A tobie, Aduś, się podoba?
Może być.
Tu jakiś wieszaczek jakiś się zrobił ze skałki.
Już jakąś wodę chyba tędy zbierali.
A którędy można, gdzie można wchodzić?
Deszczówkę.
No zaraz zobaczymy, czy tu można.
Patrz, tu chyba jakaś studzienka była, albo nie, bo tu spływ wody.
Gdzie?
Zobacz, no bo dzisiaj woda tędy płynie, o.
No to.
A gdzie można wchodzić? Mama, można tutaj wchodzić?
Można.
Można. I tu wejdźcie tu, a z drugiej wyjdziemy.
Można wejść z jednej, wyjść z drugiej.
No właśnie. Tylko tu się nie drzemy.
Tutaj można chodzić.
No, widzisz?
Czemu? Czemu nie można się?
O tu uważaj, bo tu jest jakiś dół. Co tam jest?
Mur.
Mur zamurowany, no to żeby nie wchodzić. Chodź.
Tak,
Tata tam jest tylko. Myślałam, że wyjdziemy, a to jest wysokie.
Ale tutaj można wchodzić?
No to jak to? Aha, bo tu się nie było drzwi, widzisz? A tu były tylko drzwi.
A można tutaj wchodzić?
Możesz wejść
Tata, chodź!
Gdzie?
do dziury, bo to jest najfajniejsze.
A byłem tam.
No to wejdź, ja z tobą wejdę, idź.
Nie, chodź!
Dobra, idę.
Tata musi być. Tylko się nie opierajcie o te skały, bo tutaj zobacz, że tak o jest.
To ja. Gliną. Jestem. You're welcome.
A ja chcę wam zrobić cześć!
Cześć. Tata, zrób cześć tam przez dziurę.
A, przez dziurę.
Tutaj, tata! Cześć!
<laughs> Cześć. Rączka, żebyś nie spadł.
Jestem dzisiaj grzeczny.
Bardzo. O, jaki widoczek.
Dzielnie dajesz radę.
Mhm.
Tata już jest zmęczony, ale ty widzę jeszcze chodź.
O, patrzcie tu, jak kruszy się.
To się zawali. Tata!
Słucham.
Tutaj tata! Tutaj, o tutaj będzie koniec już tego placu.
Tak, to się oberwie, bo pęka. W końcu się zawali.
To wszystko?
Nie, ale to się kawałek oberwie.
Jestem. Szkoda, że zdjęcia już ciemne wychodzą.
Ale tam patrzcie, jakie zielone tam na tych czubkach, nie?
I żółte to są kwiaty.
Niby widno, niby widno, ale zdjęcia już ciemne.
Ta. O, tu już nie można wchodzić, bo tam jest stromo. Żeby nikt nie wpadł.
A tata tutaj się, a tutaj też się kiedyś zawaliło?
A taka kolumna się zrobiła.
Ej, tata!
Tak.
A tutaj kiedyś też ludzie żyły?
Tak żyli.
Tak, żyli.
I to, i przygniotło ich?
Nie, ale nie wolno wchodzić teraz, bo jest ślisko, niebezpiecznie można spaść stamtąd.
A tu jaki dół?
I dlatego zrobili, zamontowali łańcuch, wiesz?
Nie wchodź tam.
Nie, tam nie wchodzę, bo tu się nie da wejść.
Ale stamtąd możesz nie wyszło, jakbyś tam sobie wypadł.
No.
A tam pewnie było jakieś więzienie.
Więzienie tam było. Fajna dziurka.
Siedział pan w dziurze, tak?
To był zły.
Tak.
Tak, a
Trzymaj, Mariusz, go za rękę.
Daj rękę.
jakby było, to tyle by było ludzi i se.
Już obeszliśmy całe?
Tak.
To mogliśmy jednak pójść tam w tamtą drugą przestrzeń, nie?
Którą?
Tam co Aduś chciał iść.
A, ale to tam jest parę metrów pewnie i tyle, i z powrotem.
No pewnie wraca.
Bo tam koła nie zrobisz.
Nie.
Bo tam było coś takiego, że 170 metrów, to może trzecia trasa.
A tata, tutaj wolno chodzić?
Po co? Tu pewnie pies mieszkał.
Buda.
A tu mniejszy kotek.
A gdzie mieszkali ludzie tutaj? To opiekowali się tymi zwierzętami?
No w tych domkach.
No w tych domkach.
O, taki szaleje. Wreszcie się im chłodniej zrobiło, to się wyrwało troszkę po latach. W południe to gorąco.
Albo muchy zaczęły latać.
Szczęście nie ma komarów. I mesz.
No jest w górę gdzieś.
I mesz.
O, jaka tu skałka.
Jaka?
Odłamała się płyta. Hopsa, hopsa, hopsa.
O, jakiś tam będzie punkt na żółtą i zieloną.
O.
Tą, co tacie się podobała.
Zielona skała. Nie wiem, czy masz zieloną. Wiesz?
O, jeszcze tam pójdziemy.
No. O. Dobra, robimy przerwę na jakieś picie, bo mi się pić.
Oto zdjęcie. Tu jest coś z winoroślą.
Ja chcę tu fokę.
Wino tu robili chyba.
Może...
Kto pije? Chodź, Adula, napij się.
Ja piję.
Ja.
Pijemy.
No, wiesz, na którym stopniu?
Wbrew pozorom się pocę. Masz tutaj wodę, Adrian.
Na tym.
Napij się wody.
O, tędy pójdziemy, Aduś.
To niżej.
Znowu kółko zrobimy. Nie? Bo tu się gdzieś idzie.
A ja chcę tam na dół.
A tam chcesz iść? A czekaj, napijemy się.
Tam będzie dużo dziurek.